Shrek jest w ogóle bez szans w tym momencie, nie? Ale a to też właśnie dobry temat, tak? Czy, czy chcesz księcia z bajki, czy chcesz Shreka, bo wcześniej czy później okazuje się, że z tym księciem z bajki to nic nie wyjdzie, a, a to, co dostaniesz, to dostaniesz relację ze Shrekiem <laughs> tak naprawdę, nie? E, nie zapominając, że z ciebie też może być niezła Fiona, <laughs> więc wiesz, po prostu. No i teraz chodzi o to, żeby to urealnić, tak? No.
No tak, że za dnia piękności, a w nocy jesteśmy szkaradą, tak.
<laughs> Albo odwrotnie na przykład, to różnie bywa. No w każdym razie, w każdym razie właśnie chodzi o to, że, że kiedy my wiemy, kim jesteśmy, to my możemy też pobudzić innych do, do rozwoju. I, i tak jest też nasze zadanie, że, że my, jeśli umiejętnie to zrobimy, to, to sprawimy, że mężczyźni też będą chcieli się rozwijać i starać. Bo oni sami w sobie mogą nie mieć takiej motywacji i to też tysiące przykładów na to jest, nie? Że umówmy się, kto wymyślił pralkę, kto wymyślił zmywarkę, no mężczyzna, który miał to robić, <laughs> tak? Więc to jest proste. No, gdyby tego nie robił, to dalej byśmy być może, bo trzeba zrobić, trzeba zrobić, byśmy się nad tym nie zastanowiły, nie? Bo w nas jest taki kierunek, żeby załatwić sprawę, żeby, żeby dać to, co jest do dania. A tymczasem razem możemy się naprawdę pięknie, pięknie uzupełniać, inspirować. Dziki Zachód, ja myślałam, że Dziki Zachód się nazywał ze względu na Indian, a tu się okazało, że Dziki Zachód został nazwany Dzikim Zachodem, dlatego że tam przyjechali sami mężczyźni, no i oni tam sobie rozrabiali, no pili tą whisky, nie golili się, nie myli i tak dalej, no ale potem na statkach przybyły tam kobiety i wprowadziły cywilizację, tak? Czyli <laughs> mężczyźni zaczęli bardziej o siebie dbać, tak?